Jestem kreatorką swojej rzeczywistości. Boska moc kreacji i stworzenia to ja. Ja jestem boską mocą kreacji i stworzenia mojego życia. Mam znacznie większą moc i siłę niż mi się wydaje i niż wydaje się komukolwiek. Odpowiadam świadomie moją mocą i energią, a nie automatyczną reakcją mojej podświadomości. Wszechświat zawsze daje mi wszystko, o czym pomyślę. To ja dyktuję warunki i decyduję, co się dzieje i co się stanie. Mega się jaram, że porzuciłam starą energię, że poświęciłam swoją starą wersję na rzecz mojej najwyższej i zbalansowanej nowej rzeczywistości. Nowej aury, nowej energii i nowej tożsamości wygranej. Tworzenie własnej rzeczywistości jest znacznie łatwiejsze niż brzmi. Ja dosłownie naturalnie i z całkowitą lekkością kreuję najlepszą wersję swojej rzeczywistości. W każdej chwili. Nawet nie muszę o tym myśleć. To jest dla mnie oczywiste, że żyję w obfitości, luksusie, przyjemności, a wszechświat spełnia każde moje życzenie. Wystarczy, że o tym pomyślę. Z całkowitą lekkością steruję tym, co dzieje się w moim życiu. Ciągle jestem zrelaksowana, spokojna, radosna. Każdy człowiek oddaje mi należyty szacunek. To naturalne, że ludzie podziwiają mnie i szanują. Dosłownie czuję się jak jakaś królowa albo bogini. Przywykłam już do tego. Zawsze dostaję to, co zechcę, albo coś jeszcze lepszego. I już się nie zastanawiam, co dalej. Po prostu wybieram swoją rzeczywistość, a wszechświat zajmuje się tymi niepotrzebnymi szczegółami. Zawsze dzieje się dla mnie najlepsza rzecz, a rezultaty zawsze przekraczają moje oczekiwania. Moja moc kreacji jest nieograniczona i znacznie szybsza niż logiczne zasady. Może dlatego, że ja jestem ulubienicą wszechświata i zawsze dzieje się to, co chcę, a wszystko zawsze mi się udaje. Zawsze wiem, czuję, widzę, co najlepiej wybrać. Klarownie idę do najlepszego. Każdego dnia moje serce jest przepełnione miłością, rozkoszą i spokojem. Spełniam swoje marzenia jedno po drugim. To zaczęło wchodzić mi już w nawyk.
Ciągle dostaję wszystko, co najlepsze, wszystko, czego zechcę, wszystko to, co prowadzi do mojego życia w stabilnym dostatku, stabilnej miłości i swobodnej kreacji. Ja jestem świadomą kreatorką mojego życia. Dziękuję za to każdego dnia. Z rozkoszą przyjmuję kolejne dary, kolejne cudowności od Wszechświata. Jestem wdzięczna za każdy dar, za każdy cud, za każdą wspaniałą osobę, szansę, okazję. Wykorzystuję wszystko, co pojawi się na mojej drodze, a każdy kolejny dzień jest spełnieniem moich najskrytszych marzeń, bo to ja jestem jedyną kreatorką swojej rzeczywistości. Jestem kreatorką swojej rzeczywistości. Boska moc kreacji i stworzenia to ja. Ja jestem boską mocą kreacji i stworzenia mojego życia. Mam znacznie większą moc i siłę niż mi się wydaje i niż wydaje się komukolwiek. Odpowiadam świadomie moją mocą i energią, a nie automatyczną reakcją mojej podświadomości. Wszechświat zawsze daje mi wszystko, o czym pomyślę. To ja dyktuję warunki i decyduję, co się dzieje i co się stanie. Mega się jaram, że porzuciłam starą energię, że poświęciłam swoją starą wersję na rzecz mojej najwyższej i zbalansowanej nowej rzeczywistości. Nowej aury, nowej energii i nowej tożsamości wygranej. Tworzenie własnej rzeczywistości jest znacznie łatwiejsze niż brzmi. Ja dosłownie naturalnie i z całkowitą lekkością kreuję najlepszą wersję swojej rzeczywistości. W każdej chwili. Nawet nie muszę o tym myśleć. To jest dla mnie oczywiste, że żyję w obfitości, luksusie, przyjemności, a wszechświat spełnia każde moje życzenie. Wystarczy, że o tym pomyślę. Z całkowitą lekkością steruję tym, co dzieje się w moim życiu. Ciągle jestem zrelaksowana, spokojna, radosna. Każdy człowiek oddaje mi należyty szacunek. To naturalne, że ludzie podziwiają mnie i szanują. Dosłownie czuję się jak jakaś królowa albo bogini. Przywykłam już do tego. Zawsze dostaję to, co zechcę, albo coś jeszcze lepszego. I już się nie zastanawiam, co dalej. Po prostu wybieram swoją rzeczywistość, a wszechświat zajmuje się tymi niepotrzebnymi szczegółami. Zawsze dzieje się dla mnie najlepsza rzecz, a rezultaty zawsze przekraczają moje oczekiwania. Moja moc kreacji jest nieograniczona i znacznie szybsza niż logiczne zasady. Może dlatego, że ja jestem ulubienicą wszechświata i zawsze dzieje się to, co chcę, a wszystko zawsze mi się udaje. Zawsze wiem, czuję, widzę, co najlepiej wybrać. Klarownie idę do najlepszego. Każdego dnia moje serce jest przepełnione miłością, rozkoszą i spokojem. Spełniam swoje marzenia jedno po drugim. To zaczęło wchodzić mi już w nawyk. Ciągle dostaję wszystko, co najlepsze, wszystko, czego zechcę, wszystko to, co prowadzi do mojego życia w stabilnym dostatku, stabilnej miłości i swobodnej kreacji. Ja jestem świadomą kreatorką mojego życia. Dziękuję za to każdego dnia. Z rozkoszą przyjmuję kolejne dary, kolejne cudowności od wszechświata. Jestem wdzięczna za każdy dar, za każdy cud, za każdą wspaniałą osobę, szansę, okazję. Wykorzystuję wszystko, co pojawi się na mojej drodze, a każdy kolejny dzień jest spełnieniem moich najskrytszych marzeń, bo to ja jestem jedyną kreatorką swojej rzeczywistości. Jestem kreatorką swojej rzeczywistości. Boska moc kreacji i stworzenia to ja. Ja jestem boską mocą kreacji i stworzenia mojego życia. Mam znacznie większą moc i siłę niż mi się wydaje i niż wydaje się komukolwiek. Odpowiadam świadomie moją mocą i energią, a nie automatyczną reakcją mojej podświadomości. Wszechświat zawsze daje mi wszystko, o czym pomyślę. To ja dyktuję warunki i decyduję, co się dzieje i co się stanie. Mega się jaram, że porzuciłam starą energię, że poświęciłam swoją starą wersję na rzecz mojej najwyższej i zbalansowanej nowej rzeczywistości. Nowej aury, nowej energii i nowej tożsamości wygranej. Tworzenie własnej rzeczywistości jest znacznie łatwiejsze niż brzmi.
Ja dosłownie naturalnie i z całkowitą lekkością kreuję najlepszą wersję swojej rzeczywistości. W każdej chwili. Nawet nie muszę o tym myśleć. To jest dla mnie oczywiste, że żyję w obfitości, luksusie, przyjemności, a wszechświat spełnia każde moje życzenie. Wystarczy, że o tym pomyślę. Z całkowitą lekkością steruję tym, co dzieje się w moim życiu. Ciągle jestem zrelaksowana, spokojna, radosna. Każdy człowiek oddaje mi należyty szacunek. To naturalne, że ludzie podziwiają mnie i szanują. Dosłownie czuję się jak jakaś królowa albo bogini. Przywykłam już do tego. Zawsze dostaję to, co zechcę, albo coś jeszcze lepszego. I już się nie zastanawiam, co dalej. Po prostu wybieram swoją rzeczywistość, a wszechświat zajmuje się tymi niepotrzebnymi szczegółami. Zawsze dzieje się dla mnie najlepsza rzecz, a rezultaty zawsze przekraczają moje oczekiwania. Moja moc kreacji jest nieograniczona i znacznie szybsza niż logiczne zasady. Może dlatego, że ja jestem ulubienicą wszechświata i zawsze dzieje się to, co chcę, a wszystko zawsze mi się udaje. Zawsze wiem, czuję, widzę, co najlepiej wybrać. Klarownie idę do najlepszego. Każdego dnia moje serce jest przepełnione miłością, rozkoszą i spokojem. Spełniam swoje marzenia jedno po drugim. To zaczęło wchodzić mi już w nawyk. Ciągle dostaję wszystko, co najlepsze, wszystko, czego zechcę, wszystko to, co prowadzi do mojego życia w stabilnym dostatku, stabilnej miłości i swobodnej kreacji. Ja jestem świadomą kreatorką mojego życia. Dziękuję za to każdego dnia. Z rozkoszą przyjmuję kolejne dary, kolejne cudowności od wszechświata. Jestem wdzięczna za każdy dar, za każdy cud, za każdą wspaniałą osobę, szansę, okazję. Wykorzystuję wszystko, co pojawi się na mojej drodze, a każdy kolejny dzień jest spełnieniem moich najskrytszych marzeń, bo to ja jestem jedyną kreatorką swojej rzeczywistości.